W dzisiejszym odcinku poinformujemy o ankiecie dotyczącej zagospodarowania drugiej części Parku Pokoju. Zapowiemy powstanie Centrum Diagnostycznego w Szpitalu Powiatowym. Powiemy o kolejnym transporcie darów do Sambora. Przekażemy informacje, gdzie w Oświęcimiu znajdują się defibrylatory i jak należy z nich korzystać, a także zobaczymy, jak spędzaliśmy czas podczas ekomajówki. Park Pokoju na osiedlu Chemików jest bardzo popularny wśród mieszkańców i chętnie odwiedzany każdą porą roku. To znakomite miejsce do aktywnego i rodzinnego spędzania czasu na wolnym powietrzu. Na razie zagospodarowana została pierwsza część terenu zielonego w tej części osiedla.
Od roku prawie funkcjonuje pierwszy, pierwsza część Parku Pokoju, tutaj ograniczony ulicami Tysiąclecia, ulicą Słowackiego, e, ulicą Dąbrowskiego i tutaj terenem Transchemii i rejonu właśnie pływalni. E, Myślę, że efekt jest zadowalający z tego, co widzimy. Wiele osób tutaj korzysta w różnych okresach dnia. Mieliśmy ostatnio też ekomajówkę, która cieszyła się ogromną popularnością, więc widać, że ten, ta oferta, która jest zarówno i dla dzieci, ale też dla starszych, spełnia oczekiwania.
Miasto ma plany związane z realizacją drugiej części parku, ograniczonej Aleją Tysiąclecia oraz ulicami Szustera, Olszewskiego i Mieszka Pierwszego.
To jest ta część właśnie, która nie została w żaden sposób jeszcze naruszona i szukamy takich rozwiązań, pomysłów, które no, byłyby z jednej strony atrakcyjne, ciekawe, byłyby fajną ofertą zarówno dla mieszkańców, jak i też dla naszych gości. Częściowo mamy swoje pomysły, typu właśnie tężnia, czy, czy ogród botaniczny, czy plac muzyczny, ale też zastanawiamy się, w jakim zakresie tam powinny być te obiekty quasi-sportowe, czy to korty tenisowe, czy właśnie inne boiska. Ale chcieliśmy zapytać Państwa o to, jaką formę powinna mieć ta druga część Parku Pokoju. Czy Państwo będziecie mieli swoje jeszcze pomysły dodatkowe, czy akceptujecie te pomysły, które my przedstawiamy? I dlatego przygotowaliśmy ankietę, którą skierowaliśmy właśnie do Państwa.
Ankietę dotyczącą zagospodarowania drugiej części parku można znaleźć na stronie internetowej miasta. Czas na jej wypełnienie upływa piętnastego lipca. Jest ona anonimowa, a zebrane informacje będą wykorzystane do sporządzenia propozycji do prac projektowych. Ankieta będzie też dostępna w siedzibie Urzędu Miasta przy ulicy Zaborskiej dwa, pokój numer jeden, dziennik podawczy.
Przed nami kolejny jak gdyby etap związany z projektowaniem. Te pomysły wszystkie znajdą dopiero swoje odzwierciedlenie w tutaj projektach. A oczywiście później będziemy starać się o pozyskanie pieniędzy zewnętrznych po to, żeby tą drugą część zrealizować. Chcemy też zachować w dużej mierze tą część zieloną, tu drzewostan.
gdyż no, mamy tego świadomość, że, że to budzi dość duże emocje, ale też chcieliśmy Państwa właśnie zapytać, czy w jakim zakresie ewentualnie tą zieleń możemy naruszyć, żeby stworzyć dobre warunki. Więc chcemy zachować taki konsensus pomiędzy tym, co jest po części, z tym, co by nam się marzyło jako właśnie mieszkańcom Oświęcimia, żeby ta druga część była tutaj ciekawa, atrakcyjna, czy będzie skierowana właśnie dla dzieci, dla osób starszych, seniorów.
Oświęcimski Szpital Powiatowy rozpoczął budowę centrum diagnostycznego. Będą tam wszystkie pracownie diagnostyczne i sprzęt medyczny potrzebne do szybkiej diagnostyki pacjenta.
Centrum to będzie zlokalizowane na dziedzińcu przy, przy budynku głównym, jest tam z tyłu taki dziedziniec, a będzie to budynek parterowy, będzie łączył w zasadzie parter całego tego budynku głównego szpitala. W okolicy tego centrum, który budujemy, jest S O R, jest izba przyjęć, jest pracownia radiologiczna, czyli jest T K, M R. W związku z powyższym jak gdyby centrum to skupi i jak, mm, połączy całą w zasadzie diagnostykę naszego szpitala.
Centrum diagnostyczne będzie gotowe wiosną dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Argumentem, żeby to w ogóle zrobić, to jest miejsce, w którym w zasadzie schodzi poprzez naszą wybudowaną przewiązkę cały trakt komunikacyjny tego szpitala i z budynków obocznych, czyli z neurologii, z budynku z oddziałem drugim wewnętrznym i z rehabilitacją do właśnie tego centrum będziemy przewiązką mogli się dostać i w tym centrum będziemy mogli zdiagnozować pacjenta hospitalizowanego, jak również pacjenta z A O S-u, czyli pacjenta, który przyjdzie nam ze skierowaniem z przychodni specjalistycznej.
Inwestycja kosztuje blisko siedem milionów złotych. Z budżetu powiatu przeznaczono trzy miliony złotych. Małopolski Urząd Wojewódzki przekazał dwa miliony dwieście tysięcy złotych. Resztę pieniędzy zabezpieczył szpital. Z pomocą dla Samborzan wyruszył kolejny transport humanitarny. Pod koniec maja stronie ukraińskiej zostały przekazane niezbędne rzeczy ofiarowane przez mieszkańców Oświęcimia, Balaumirę, Mions i Lyon. W transporcie znalazły się też artykuły pierwszej potrzeby zakupione ze środków zebranych przez miasto partnerskie Kerpen i Towarzystwo Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich Klub Samborzan w Oświęcimiu. Pomoc trafiła nie tylko do Samborzan, ale także do Domu Polskiego i Towarzystwa Kultury Polskiej Ziemi Lwowskiej. W przekazaniu darów uczestniczyli prezydent Oświęcimia Janusz Chwierut, mer Sambora Jurij Hamar wraz ze swoim zastępcą oraz pracownicy spółek miejskich z obu miast. Mer Sambora wyraził ogromną wdzięczność za pomoc płynącą z Oświęcimia oraz z miast zagranicznych. Organizacja transportu była możliwa dzięki wsparciu spółek Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej, Oświęcimskiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego oraz Strażaków O S P Oświęcim.
W Oświęcimiu jest sześć defibrylatorów A E D. Urządzenia zwiększają szanse przeżycia osobom, u których z różnych powodów zatrzymała się akcja serca, a zainstalowany program instruujący pokazuje, jak postępować z poszkodowanym na miejscu zdarzenia do czasu przyjazdu karetki. Wielu z nas ma jednak obawy, czy będzie w stanie pomóc, gdy będzie świadkiem takiego zdarzenia. Co robić, gdy widzimy osobę, która zasłabła?
Zareagować, sprawdzić, co się z tą osobą dzieje. Przede wszystkim, czy ta osoba jest przytomna, czy jest nieprzytomna, tak? Czyli podchodzimy do takiej osoby, potrząsamy tutaj na przykład za bark, za ramię. No i jeżeli tutaj widzimy jakiś odruch, czyli wiemy, że ta osoba jest przytomna. Natomiast jeżeli nie ma żadnego tutaj, żadnej reakcji tej osoby poszkodowanej, no to wówczas musimy sprawdzić, czy ta osoba oddycha, tak? Sprawdzamy oddech przez dziesięć sekund. Wtedy powinny się pojawić minimum dwa oddechy tej osoby poszkodowanej. Defibrylatorów A E D nie powinniśmy się bać. Do obsługi tych defibrylatorów nie potrzeba żadnych specjalnych kursów. Może używać każda osoba i defibrylatory przede wszystkim tutaj wspomagają prowadzenie właśnie resuscytacji krążeniowo-oddechowej i pomagają odzyskać funkcje życiowe nawet w siedemdziesięciu procentach. Także jeżeli mamy tylko możliwość, powinniśmy z tego defibrylatora skorzystać. Jest to bardzo proste urządzenie. Urządzenie jest bardzo bezpieczne. Jeżeli mamy możliwość, starajmy się z niego skorzystać. Najważniejszą czynnością, kiedy już mamy dostęp do defibrylatora, to jego, to jest jego włączenie. Jeżeli już włączymy, automatycznie głos z defibrylatora będzie nam pokazywał, jak mamy tutaj dalej postępować. Apelujemy tutaj gorąco przede wszystkim, żeby nie pozostawać obojętnym. Jeżeli mamy okazję, skorzystajmy z defibrylatora, czy to dostępnego tutaj na terenie miasta Oświęcim, czy w każdym innym, w każdym innym miejscu.
Defibrylatory do przywracania prawidłowego rytmu serca są w budynkach Urzędu Miasta Oświęcim przy ulicy Zaborskiej dwa i ulicy Ludwika Solskiego dwa. Kolejny jest w Miejskiej Bibliotece Publicznej. Defibrylator jest również na wyposażeniu Straży Miejskiej. Dwa urządzenia są też w Oświęcimskim Centrum Kultury i Osiedlowym Domu Kultury. Przypomnijmy sobie miłe chwile spędzone podczas ekomajówki. W majowe, lekko kapryśne popołudnie oświęcimianie bawili się i uczyli o ekologii w pięknej parkowej scenerii. Dzieciom podobał się ekologiczny spektakl, jak również gry i konkursy przygotowane przez organizatorów czy zabawa na dmuchańcach. Uczestnicy chętnie odwiedzali stanowiska miejskich spółek, które prezentowały zakres swoich działalności. Spora kolejka ustawiła się też do namiotu Wydziału Ochrony Środowiska Urzędu Miasta, w którym Pracownicy informowali o możliwych dofinansowaniach do wymiany pieców. Atrakcją był przejazd zamiatarką Zakładu Usług Komunalnych. Wielu uczestników imprezy miało więcej powodów do radości. Z ekomajówki wracali bowiem z sadzonkami kwiatów, które dostali za oddany zużyty sprzęt elektroniczny w ramach corocznej akcji Kwiaty za elektrograty. Można było też skorzystać z bogatej oferty ekopasażu i zaopatrzyć się na przykład w dobre miody.